Siemano widzowie, dzisiaj sobie coś porobimy na Marcelkowicach, więc wyjdźmy może na dwór, widzowie. Okej, wychodzimy i pójdźmy sobie gdzieś. Ej, ja pamiętam tą dziurę, widzowie! Tutaj wskoczyłem kiedyś, no i trafiłem do Barry Prison Run, czyli do takiej gry w Robloxie z grubego policjanta trafiłem, jak tutaj skoczyłem, widzowie. Więc ciekawe, czy co się stanie, jak teraz skoczę, bo ja to sprawdzę. Jak już to zauważyłem, no to oczywiście, że sprawdzę, widzowie. Jak można nie skorzystać z takiej okazji? Może tam będzie coś fajnego, nie takie więzienie. Więc zobaczymy. Więc przy tym, kiedy skoczę, zostawcie suba z dzwonami, łapkę w górę, a ja tam skaczę! Wow, widzowie! Gdzie ja jestem? Czy to są superbohaterowie? Tak, to są superbohaterowie, ale chyba z czegoś innego niż kiedyś testowałem. Widzowie superbohaterów. Chyba z jakiegoś innego moda to jest, ale nie wiem. Tutaj mam, jak widać, Thora, jeszcze jednego Thora, Spidermana i Kapitana Amerykę. Tutaj widać, że jest Mjolnir i Stormbreaker, więc my sobie tutaj weźmiemy pierwszego Thora z Mjolnirem. Tak, widzowie, Thora z Mjolnirem. Więc dobra, widzowie, bierzemy sobie pierwszego Thora, jak już mówiłem. No i dobra, weźmy sobie... A jeszcze nie mogę go wziąć, no tak, bo nie jestem godny, ale co my tutaj mamy? To jest jakaś skrzynka, zobaczmy coś sobie. Stormbreaker też nie mogę, bo nie jestem godny, widzowie. Więc teraz sobie zobaczymy, czy tutaj jest jakieś złote jabłko, a tutaj God of Thunder, czyli chyba Bóg piorunów po polsku. A to jest Bogiem piorunów. Dobra, to bierzemy to i to. Teraz sobie zjemy to. I wstrzykujemy sobie Thora. Ej, mamy jakieś moce. Ty, weźmy sobie jeszcze Mjolnira. I dobra, weźmy X. A jeszcze nie założyłem tej zbroi Thora. Okej. Dobra, więc teraz sobie weźmiemy może to. Słyszałem błyskawicę, czekajcie, to jeszcze raz może. Potrafię kręcić. Czekajcie, to może teraz... Uuu. Mogę tak kręcić, mogę polecieć, tak mogę polecieć. O! Okej. Mogę latać jako Thor z Mjolnirem. Okej, widzowie.
A, pioruny! Ale teraz sobie bierzemy tego Thora z tego, to Stormbreakerem, więc odkładamy Mjolnira. Teraz bierzemy sobie Stormbreakera. Chyba jest tak samo. Tylko Stormbreaker nie potrafi się kręcić. Jeszcze zbrojki zapomniałem założyć, widzowie. Okej. To jest chyba tak samo, nie? Tak, tak samo. Dobra, teraz spróbuję tego. Nawet czasami potrafi być ogień. I jeszcze raz. O, mamy znowu jeszcze raz. Oj, zamieniłem świnkę. Jak może Stormbreakera ona ten, nie? Dobra, to teraz odkładamy sobie Stormbreakera tutaj tak, hop. I teraz odkładamy sobie moce. Jabłka sobie zostawimy, widzowie. Teraz bierzemy sobie Spidermana, zakładamy jego. I tutaj bierzemy jeszcze, tutaj mamy moc Spidermana. I mamy jeszcze jakieś web shootery, to chyba jest ze strzelanie pajęczyną, jak się je zakłada? Czekajcie, może tak. O, tak, okej. Co teraz? Dobra, wezmę tak. O. Wow! Czekajcie. Wow! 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 I sobie zobaczymy to. To chyba jest to samo, tylko że do huśtania. To jest chyba do huśtania. Dobra, wezmę sobie pull web. Okej, teraz swing web. Ja jednak chyba będę się huśtał na pull web. Dobra. To mamy nawet wioskę. Próbuję się do wioski przehuśtać. Okej, jeszcze mamy jakieś moce tutaj. Czekajcie, to ja tam sobie polecę. Okej. Teraz sobie zobaczmy, bo mamy coś takiego. Wow! Jeszcze chyba potrafimy się wspinać. Tylko gdzie ja bym mógł się wspiąć, widzowie?
Gdzie ja bym mógł się wspiąć? Może na drzewo się wespnę, okej. Okej, teraz sobie chodź, weźmy C. Wow! Czy to ma jakąś animację, czy nie? Ma animację! Wow! No to jest na razie najlepsze. Chyba nie, chyba że to jest najlepsze, ale okej. Wracamy sobie tam. Okej. Teraz sobie odkładamy Spidermana. O, okej. Bierzemy sobie Kapitana Amerykę. Tutaj chyba ma tarczę też, tak jest jego tarcza. Jeszcze web shootery. Web shootery jeszcze. Okej. I czekajcie, na X mam coś takiego. Okej, mogę jeszcze tak się bronić. Wezmę ją tak. Okej. Ale czy mogę ją rzucać? Nie mogę chyba rzucać, to słabe, skoro nie mogę rzucać. To odkładamy już to. Zbyt dużo nie ma tutaj rzeczy z kapitana. Ej, ja coś czuję. Ja coś teraz, widzowie, czuję, że jakbym się gdzieś przenosił. Chyba się właśnie przenoszę do Marcelkowic chyba, bo chyba wszystko przetestowałem i się chyba przenoszę. Aaaa! Dobra, widzowie, wróciłem na Marcelkowice. Musimy zabudować tą dziurę, widzowie. Musimy, widzowie, zdobyć materiał, żeby zabudować tą dziurę. No i na następnym odcinku już będzie ona zabudowana raczej. Więc to już na tyle, widzowie. Nara!